Plac Tłomackie w Warszawie już nie istnieje, a jedyną pozostałością po tej nazwie jest adres Tłomackie 3/5, pod którym znajduje się siedziba dawnej Głównej Biblioteki Judaistycznej, w której dziś mieści się Żydowski Instytut Historyczny imienia Emanuela Ringelbluma. Poza siedzibą Instytutu, jednym z najbardziej charakterystycznych obiektów pamiętających dawny plac jest studnia zwana Grubą Kaśką. Nazwa Tłomackie pochodzi od miasta Tłumacz na Podolu. W połowie XVIII wieku tamtejszy starosta Eustachy Potocki założył w tym miejscu jurydykę. Ponad 20 jurydyk otaczało warszawskie Stare i Nowe Miasto. Były to osady należące do osób prywatnych lub duchowieństwa i które włączono w granice miasta w 1791 roku po wejściu w życie ustawy Sejmu Czteroletniego Prawo o miastach. Miejsce to stało się ważne dla przynajmniej części warszawskich Żydów w XIX wieku. W 1878 roku pod adresem Tłomackiej 7 miało miejsce uroczyste otwarcie największej warszawskiej bożnicy, Wielkiej Synagogi na Tłomackiem, którą wybudowano według projektu Leandra Marconiego. Językiem kazań jeszcze w rosyjskiej Warszawie był język polski, natomiast już w niepodległej Rzeczpospolitej odbywały się tu nabożeństwa z okazji świąt państwowych, koncerty wybitnych kantorów, takich jak Gerszon Sirota czy Mosze Kusewicki, a także występy chóru. Niedaleko, w nieistniejącym już budynku pod adresem Tłomackie 13 mieścił się Związek Dziennikarzy i Literatów Żydowskich, a na Tłomackiem 5, dziś Tłomackie 3/5, wybudowana w 1936 roku siedziba Głównej Biblioteki Judaistycznej oraz, istniejącego już od lat 20., Instytutu Nauk Judaistycznych. Poza budynkiem Instytutu oraz studnią, jedynym ostańcem z dawnego Tłomackiego jest budynek przy Alei Solidarności 75, dawniej Tłomackiej 1, czyli kamienica Lilpopa. W tym budynku jeszcze przed wojną mieściły się liczne sklepy, m.in. skład koniaku francuskiego czy cukiernia braci Studnia. W czasie niemieckiej okupacji budynek biblioteki stał się siedzibą żydowskiej samopomocy społecznej, w której pracę zaczął Emanuel Ringelblum. Przed wojną był historykiem, działaczem społecznym i nauczycielem, a także badaczem historii Żydów warszawskich. W okupowanym mieście zebrał wokół siebie grono osób, przy pomocy których dokumentował los polskich Żydów. Ringelblum i jego współpracownicy początkowo zbierali informacje o wszystkim, a z czasem skupili się na opisywaniu tego, co dziś nazywamy zagładą i poinformowaniu o niej świata. Grupa działała w konspiracji, a jej niewielka część spotykała się właśnie na Tłomackiem 5 w czasie szabatu, stąd kryptonim, którym określał ją Ringelblum, Onek Szabat. Dzięki tej dokumentacji, która ukryta w warszawskim getcie została odnaleziona po wojnie, mamy dostęp do bezcennej żydowskiej perspektywy na losy Żydów w czasie wojny.
Większa część miasta została w czasie wojny zniszczona przez niemieckich okupantów. Znajdująca się na Tłomackiem synagoga została wysadzona przez nich 16 maja 1943 roku, symbolicznie kończąc zarówno powstanie w getcie warszawskim, jak i historię Żydów Warszawy w jej przedwojennym wymiarze. Do nielicznych ostańców dobudowano po wojnie zupełnie nowe budynki, a sam Plac Tłomackie przestał istnieć w wyniku budowy ruchliwej trasy WZ. Siedzibę dawnej biblioteki, a później żydowskiej samopomocy społecznej, miejsce spotkań grupy Oneg Szabat, wyremontowano. Od 1947 roku mieści się tu Żydowski Instytut Historyczny, którego patronem jest od 2009 roku Emanuel Ringelblum. Kolekcja dokumentów zebranych przez grupę Oneg Szabat znajduje się w zbiorach Instytutu, a jej twórcom poświęcona jest wystawa stała, czego nie mogliśmy wykrzyczeć światu. Więcej na ten temat możesz dowiedzieć się, oglądając nasze inne filmy edukacyjne, uczestnicząc w naszych spacerach, a także odwiedzając Żydowski Instytut Historyczny imienia Emanuela Ringelbluma w Warszawie. Zapraszamy do wizyty, a także sprawdzenia naszej strony internetowej, mediów społecznościowych i zapisania się do newslettera.